Szanowni Państwo, kabaret Blade Pojęcie ma zaszczyt zaprosić za teatrzykiem Zielona Gęś na dramat meteorologiczny, czyli Szczęście rodzinne, czyli uwaga z przekleństwami. Występują tatunio, mamunia, babunia, dziecina i jasny piorun.
Jak mi dobrze!
Nareszcie razem.
Nie, nie. Ja zgniję w tym mieszczańskim domu. No ja mam tego po prostu dosyć. Ja jestem stworzony do innych rzeczy. Ja mam w sobie takie nieograniczone y, możliwości. No, trzymajcie mnie! A niech to wszystko piorun szczeli.
A niech sobie strzela. W domu i tak najlepiej.
Jak dobrze być w domu. W końcu doczekałam się lekcji z edukacji seksualnej na T V P.
A co ja tam będę szukał gdzieś szczęścia? Hashtag zostaję w domu.